Witam was, kochani. Mamy wtorek, 14 czerwca, jest 8 rano, a ja właśnie jadę na załadunek. Spójrzcie sobie, jak parking opustoszał. Moja nawigacja stwierdziła, że będzie liczyć trasę pół roku, tak jak widać. Więc stwierdziłem, że wspomogę się mapami Google, bo trochę landem będę leciał. I w ten oto sposób ruszam, bo do celu to mam, oj, dużo mam. Nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem, ale mam dużo. 1600 na jutro, że nie ma co gadać, trzeba jechać. Także przejechałem zjazd. Oczywiście nawigacji nie ustawiłem, bo ta nawigacja to, żeby ją ustawić tak jak powinienem, to by zajęło z godzinę, zanim ona by to policzyła. Z tego nie ustawiałem, jechałem na czuja. No i już sobie tak jadę, myślę, że o, nawigacja mi niepotrzebna i tak dalej. Wszystko fajnie, pięknie. Dobrze, że co jakiś czas się sprawdzam. 4 km zjazd przejechałem. Jak tak spojrzałem na znaki i nagle na znakach nie zobaczyłem Kempten. Mówię, coś jest nie tak. Spojrzałem na Google Maps i już wiedziałem, co jest nie tak. Przejechałem zjazd. Także zrobię jakieś 7 pustych kilometrów, bo 3,5 w jedną stronę. Nikt nie jest idealny. Jeżdżę tyle czasu i też mi się pierdzieli czasami. A pamiętajcie, zbytnia pewność siebie potrafi zgubić. Tak jak mnie teraz. Tymczasem jakieś 1500 jest do celu. Zrobiła się 11, ja może bym śniadanie zjadł, bo to najwyższa pora w sumie, nie? Zobaczymy. Na razie jedziemy. Wpadłem na pomysł, że stanę sobie dopiero nad Bodeńskim na śniadanie i sobie coś usmażę. To usmażyłem. Ja pierdykam. Grzmi, deszcz wali gruby jak cholera, jedzie się pięknie. Uuu! Taka radość. Muszę zwolnić, bo to aż niebezpiecznie trzymać taki dystans za ciężarówką. Nic nie widać.
Zastanawiam się, czy ja dzisiaj zjem to śniadanie. Już ujechałem jakieś 400 km, a tu non stop pada. Z przerwami, bez przerwami, ale non stop pada. 16. A ja będę jadł śniadanie. Ale zanim to zrobię, jeszcze chciałem wam coś pokazać. Witamy w podręczniku Jak nie wypełniać tachokartki. Jak widzicie, 9:30 ruszyłem. I tak sobie zaznaczyłem. Jest dla przypomnienia 16. Od 9:30 do 16. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6 i pół godziny. A maksymalna jazda to jest 4,5. Także ja sobie tutaj w międzyczasie gdzieś pauzę wyrysuję. Nie róbcie tak, bo gdyby was policja złapała i gdyby mnie dzisiaj złapała, to już bym mandat zapłacił. Zapomniało mi się przez to wszystko. No i niestety śniadanie na sucho. Cały dzień za mną chodziły te frykadele. Mówię, odsmażę sobie z serkiem, z chlebkiem, po prostu będzie pysznie. Ale kurwa nie przestaje padać i nie mam jak tego usmażyć. I muszę zjeść śniadanie na sucho. Bieda. Nie jest tak źle. Przypomniało mi się, że mam Miller Milsio kokosowo-pistacjowy. Tacho wypisane, śniadanie zrobione. Nawet nie stoję, tylko jadę, będę sobie jadł w trakcie jazdy. No. Podróż kontynuujmy. Dzisiejszy vlog jeszcze trochę potrwa. Słuchajcie, wjechałem pod Belfortem na autostradę A36 we Francji, bo już jestem we Francji. Jak jeżdżę, pierwszy raz jak jeżdżę, a to już będzie zaraz prawie 3 lata, zdarzyło mi się, że we Francji stała żandarmeria i sprawdzali tylko i wyłącznie na alkohol. Tak zwane dmuchanko. I jestem w szoku, bo nie widziałem jeszcze nigdy, nawet w trakcie stłuczki, kontroli, czegokolwiek, żeby ktoś musiał dmuchać. A oni tu centralnie, no nie wiem, czy busiarze chyba zatrzymywali na dmuchanie, czy wszystkich, nie wiem, bo stał Romek busem i stał, więc pewnie coś wydmuchał.
Ja jak jeżdżę, mam zawsze 0,0, także nie było tego stresu. Ale nie powiem, zdziwiłem się. Jadę sobie właśnie w stronę Clermont. Nic mnie nie widać, teraz mnie będzie lepiej widać. W stronę Clermont, drogą ekspresową po Francji, 807 km do celu. I tak sobie słucham muzyki Jeffa. I są kawałki, które naprawdę na pewno może już użyłem, bo w momencie, kiedy kręcę ten odcinek, to mam już nakręconych 21 innych. Ponad 21, 20 chyba 3. Więc może już użyłem. Więc jeżeli wcześniej tego nie powiedziałem we vlogu, to mówię to teraz. Wszystkim hejterom, którzy zaraz będą mówili, że o, bo ściągam z szafy znowu. Chcę powiedzieć tylko jedno. Rozejrzyjcie się po necie za muzyką legalną, której można użyć we vlogu legalnie, nikt was nie będzie ganiał i do tego, żeby była fajna. I zobaczycie, że wcale nie jest tak różowo i trzeba naprawdę się namęczyć i naszukać, a ja zwyczajnie tego czasu za dużo nie mam. Więc owszem, korzystam poniekąd dlatego, że usłyszałem Jeffa u szafy, ale Jeffa usłyszałem tam, gdzie szafa go usłyszał. I również tam, gdzie usłyszałem Pantura. I jest to... No nie chcę się poruszać kolejny raz tego tematu. Było, jak ktoś oglądał, to wie skąd, jak i dlaczego. Akurat ich muzyka mi się mega podoba, bo jest pozytywna, naładowana takim pozytywnym, kurde, pozytywną wibracją. A ja lubię taką muzykę. Lubię też taki przekaz w filmach, oczywiście nie zawsze się da. Dzisiaj raczej powinno być pogrzebowo, bo mnie dwa fotoradary strzeliły. No ale cóż. Nie przedłużając, robi się ciemno, 21:50. A ja jadę dalej. I myślę, że do Clermont mam jeszcze 150, także na dzisiaj raczej tego vloga skończymy, bo nic nie robię, tylko jadę. Swoje się wypowiedziałem do kamery. A jutro, że tak powiem, znaczy do jutra do rana będę nadal jechał. Więc nie ma sensu, żebym ja kręcił po prostu jak jadę i jadę. I o ile nic ciekawego się nie zdarzy przez noc, to do jutra.